Cześć, witam was z tej strony Okus i witam was w nowej serii z World of Tanks, gdzie będę chciał zamieszczać co ciekawsze bitwy rozegranej przeze mnie czołgami, no może jeszcze jakieś inne bitwy, w sensie powtórki innych graczy. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Na pierwszy rzut chciałem wam pokazać moją bitwę, którą przeprowadziłem przed chwileczką. To była bitwa IS-6. IS-6 to jest 8 tieru ciężki czołg radziecki, czołg premium. I to jest fajne w tym czołgu, bardzo go lubię, dlatego że on ma, jak ja to mówię, magiczny pancerz. To jest pancerz, który odbija takie strzały, które powinny wejść. I trzeba naprawdę wiedzieć, gdzie on ma te weak spoty, żeby go przebić, zwłaszcza z przodu. Co też wykorzystam tutaj w tej grze. No a sam początek, jak widzicie, jest fantastyczny. Ja tutaj, no aż się rwę do roboty. <laughs> Po prostu mi grę wywaliło na samym wejściu. I miałem crasha, zanim go wyłączyłem, zanim tam, bo miałem czarny ekran, nie wiedziałem, co się dzieje, więc zanim tam wszedłem do menadżera urządzeń i coś tam zacząłem kombinować, i zanim wyłączyłem to World of Tanks, zanim włączyłem, no to tu już się zaczęła rozgrywka działać. Na razie póki co nie będzie ciekawego, więc powiększę mapę, po to, żeby wam pokazać, jak to wygląda. Więc mamy trzy ciężkie czołgi, jednego meda, który tam sobie i oni jadą w miasto. No standardowo też bym tam pewnie pojechał. Niemniej jednak okaże się, że tam jest też sporo czerwonych i to takich bardziej ogarniętych na to wychodzi, no bo po prostu zaraz ich tam zjadą. Najadą, zajadą. Też jest szóstka tam jest. Tak więc już powoli zaczyna się to robić dla nich nieciekawie. Jak widać, coraz więcej ich tam jest i są małe, fajne tam czołgi, które też robią dobrą robotę. Ten T-21, który jest tam w rogu teraz, w lewym górnym rogu, i on sobie tam jedzie, on fantastyczną robotę tutaj robi dla przeciwnej drużyny. Dobrze prowadzi tym czołgiem i zajeżdża z boku, jak się tylko da, po to tylko, żeby kąsać to, co się powinno robić zresztą małym czołgiem, bądź też sprawnym, fajnym, szybkim medem. No i co? No patrzcie w ogóle na mapę. No nasi, jak widać, pojechali dołem i ładnie tam pociągnęli tym dołem, więc widać, że po prostu cała drużyna przeciwników jest na północy w mieście. No właśnie dostałem wrzutę, że <laughs> jestem noobem, golderem, co sobie kupuję czołgi i zostawiam na bazie i nie chcę mu się, nie wiem, grać, bo nie wiem, ja pieniądze wydaję, a mam to w dupie. Dobra, słuchajcie, obudziłem się, zalogowałem się, patrzę, co się dzieje. O matko.
Właśnie rozwalił się jeden ostatni nasz ciężki czołg, no przedostatni nasz ciężki czołg, ostatni ciężki czołg ledwo zipie. Typ 59 już tam jedzie, ale on tak patrzy, o szpieron, tam już nie ma co robić, więc się zaraz wróci. Ja to samo, patrzę, nie da rady, więc ustawiam się za tą chatką tutaj. I co, sidescrape'uję, czyli to, dlaczego jest ten czołg też doskonale zaprojektowany. Ma bardzo dobrą, bardzo dobre opancerzenie, pancerz 100 mm z boku, jest bardzo dobry do sidescrape'u. I co? Przeładowanie, chowam się, znaczy chowam się, przeładowanie, jak się przeładuje, wychylam się i strzał. Próbuję coś tam z daleka zrobić, ale jak widać z marnym skutkiem. A wiem, że ich tam jest czterech. Cromwell. Cromwell leci na pierwszą tapetę. Out, dobra. Mamy trzech. No i widzę, że oni już zajmują się, oni mają to samo, co ja bym zrobił, czyli po kolei najeżdżać maksymalną siłą, ile tylko nas jest. I chłopaki, walimy ile się da z dział. No ja tak patrzę na tego typka, nie da rady, żebym mu pomógł. Ewentualnie zadam mu jak najwięcej im zadam zniszczeń. Tu próbuję jeszcze w dolną płytę, ale nie, albo spudłowałem w ziemię, albo to nie przeszło w IS-6. Za bardzo z góry strzelałem. I widzę tego T-21, który próbuje się zakraść, więc go... A i uciekł. Widzicie? I patrzcie, co on teraz zrobi. Ciach z drugiej strony. Bardzo dobrze tutaj kierował tym pojazdem. Tym czołgiem. I przez niego teraz dostaję bułę prosto w tył wieżyczki, która jest bardzo słabo uzbrojona, właśnie dlatego, że <laughs> zacząłem się bawić w karuzelę <laughs> i zacząłem tym działem wszystkie strony jeździć. T-27 myśli sobie, aha, zajadę cię. Nie. Ja mam cię, kolego, na priorytecie, ty musisz zginąć. Jakbym zaczął się bawić, to jest szóstką na zderzaku, to on by mi tyłek po prostu zmielił. Weak spot. Weak spot. Pach! Weszło. Dobra, włas dowódcy. Jest jedynka. Znaczy jeska tam zwykła myśli sobie, aha, zajadę go z boku. Ja cię widzę, kolego. Nie. Nic z tych rzeczy. <laughs> Dobra. Zostałeś nam, panie, tylko ty. No więc co? Tańczymy. Zasłaniamy lufą, jak się tylko da. Weak spoty, to co się zwykle robi. I tyle, no. Próbuję mu teraz przyłożyć jeszcze raz w wieżyczkę, ale patrzcie co, skojarzył, zczaił facet, że nie da rady, więc spróbowałem mu jakoś w bok tu walnąć, ale oczywiście iskry poszły, spudłowałem. Zaczął bardzo dobrze tańczyć tym czołgiem. Naprawiłem szybko swoje podwozie, bo mi zerwało gąsienicę.
I widzę, że AMX tam z tyłu mi pomaga. Znaczy chce mi pomóc, więc ja go szybko przepycham tak, żeby był do mnie bokiem, żeby wystawić go do AMX-a. I na razie, panie. Tak jest. Uff. Może bym sobie dał radę z nim, ale AMX bardzo szybko to przyspieszył, także podziękowałem facetowi bardzo. O właśnie. Możliwe, że mi też tyłek obronił. Ja się bałem tego FCM-a, bo ten FCM jest bardzo szybki. Myślałem, że on tu bardzo szybko przyspieszy, żeby pomóc tej jesce swojej. No i cóż. Czekamy. Widzę, że ten AMX 50 100 ogarnięty facet, to mocno. Jest nas trzech w ogóle. Jest nas trzech. Nas dwóch i Arta przeciwko trzem czołgom ciężkim i jednemu medowi ósmego tieru. No, dosyć poważna tam ekipa jest. No ale może trochę mniej doświadczeni. No, przynajmniej tak to wygląda ze statystyk. No nic. Czekamy. Ja myślę sobie tak. Dobra, mam tę lornetę polową. No to sobie wyjadę tam. Akurat tu jest bardzo fajne pole. Dużo przestrzeni, więc będę miał bardzo dobry tutaj widok na wszystko, co się będzie działo. Włączyła się lorneta. Czekamy. GW Pantera, tak, czyli Gewehr Panther, tak. Artyleria tam krzyczała pomocy, no to napisałem mu, że chodź do nas, obronisz sobie pupę, <laughs> tyłek ci będziemy chronić. A ja co? A ja w tym momencie nie pozostaje nam nic innego jak kampić, oni muszą przyjechać. Czekamy. A i w tym momencie myślę sobie tak. To są szybkie czołgi, więc pomyślałem sobie Indian Panzer i FCM dogadają się i zajadą nas od zachodu, czyli tam gdzie patrzę. A cięższe pewnie leciały i tak już na dół, bo tam ostatni raz były na mapie, zresztą zobaczcie sobie na mapie, tak. Czyli stąd lewe i T32 po prostu sobie pojadą tędy. Więc musimy mieć lufę na dwie strony i no musimy czekać, kiedy się to pojawi. Artyleria się już tam ustawiła. A ja pomyślałem, że jak artyleria jest tutaj, to żeby najpierw mnie zespotowali, a nie artę, bo arta się przyda. To już nie lepiej walą we mnie, więc sobie stanę gdzieś tutaj za krzaczkiem. Włączę lornetę. O, jeszcze bardziej się ukryję. Dobra, jeszcze sprawdziłem, czy mi czołg nie wystaje za krzaka. No i co? Rozpalamy ognicho. <laughs> Kiełbaski, takie tam rzeczy. Czekamy. Cichosza.
Cisza. <laughs> Płonie ognisko w lesie, tak jest. <laughs> Płonie ognisko w lesie. No, już sobie zacząłem śpiewać, ale AMX zobaczył pewnie, że drzewa tam już fruwają. Ktoś tam położył drzewa po jego stronie, pisze spotted. Okej, dobra, to tylko odwracam wieżyczkę, bo wiem, że jeszcze mi nie zaspotowało. Pudło. Dobra, jedziemy. Fantastyczny side scrape ze strony AMX-a, patrzcie, co on robi tyłem. Tylko troszeczkę dosłownie mu tego pancerza tam zostaje. T32. Już prawie szła bomba, ale AMX sobie poradził. Dobra. No więc co, dobra, no to tam jeszcze jest jeden na pewno, Indianiec. Trzeba go jak najszybciej dopaść, więc jadę na czołówę. A widzę, że jest jeszcze Lewek. I jest Indianiec. A. Tak jest, odbite. Bardzo dobra zbroja. Pan Lewek zaraz mi tutaj strzeli bombę. I panie Lewku. Była. <laughs> AMX niestety pudło. Ale się będzie wkurzał przez to, bo troszeczkę mu tam zezowało to działo. No a ja tu szybko wyskok. Przyłożenie, chowamy się. Udało się uniknąć strzału. Jak widać, AMX jest Polakiem. Dopiero teraz tak naprawdę <laughs> strzeliłem, że AMX jest Polakiem. <laughs> Nie wiem jak. <laughs> Indianiec mnie teraz ładnie machnął, zapenetrował, ale dobra, udało się. I teraz patrzcie, dostanę bułę od lwa. Niechcący zupełnie. Znaczy, zapomniałem w ogóle o tym spocie, że jest taka możliwość. Jest lewek. Dobra. Tutaj jak lewek jest tu, to ja się zasłonię i sobie tam przywalę Indiańca. I dostałem teraz bułę z boku, patrzę, o szpieron, tu są drzwi, nie? <laughs> Konduktor mi przywalił, nie? <laughs> O matko, FCM się pojawił. Rozwalił artę, fuck. Dobra, to się chowamy. Chowamy i przodem. Już jesteśmy zaspotowani, ale na szczęście AMX zrobił dobrą robotę, rozwalił lwa i zostało nas dwóch kontra FCM. FCM już chyba raczej spanikował, poddał się. On też ciężko co by tu mógł wykombinować. On ma dobrą zwrotność ten czołg FCM, więc mógłby jeszcze jakoś tam próbować nas zajechać, ale za AMX-em setką to nie za bardzo. No nic, AMX setka tutaj mi mówi, że ja pojadę południem, a ty pojedź tam normalnie na zachód. Okej. No to ja okej. No i tutaj oczywiście wielki noob okus <laughs> przez samochody jakieś się tam wpierdzie. Nie, jednak nie tędy, bo tam będę za bardzo na widoku. Setka już się rozpędziła i tak pokazuje mi, ej, ty tam jedź, nie? No dobra, dobra, już, okej, dobra, tak jest. <laughs> Dobra, jadę. Teoretycznie jakbym dostał DFCM, a teraz i mnie zapenetrowało, to chyba bym mógł mnie, jakbym miał dużego farta i duży roll, to mógłbym je zdjąć. Ale przynajmniej byłby zaspotowany i AMX setka mógłby go jeszcze pojechać. Jest żarówa, pierwsza była odbita. Strzał podczas jazdy, tak po prostu, a nóż wejdzie. Ale nie wyszło. Chowamy się, w ogóle nie stajemy, po prostu ja chcę, żeby on skupił na mnie całą uwagę, jaka tylko jest możliwa. Po to tylko, żeby AMX był przez niego wykryty na sam koniec. Tak jak teraz. Teraz dopiero zczaił się, że ten AMX setka go już tam wali, ale to już było za późno. Już nawet go nie zdążyłem dojechać ostatecznie. No, dobra gra. Dzięki panie Rogal na haju, panie Rogalu na haju, bardzo fajny był, kurczę, teraz ten meczyk z tobą na końcu. I co, przejdźmy teraz do statsów, tak, z tej całej zabawy. A statystyki mamy następujące. Otóż 100, prawie 10 tysięcy zarobione. Dobry wynik, bywało lepiej, ale to już jest całkiem nieźle. Poza tym na czołg premium, jeszcze na koncie premium, to wiadomo, że to się bonusuje. Poza tym na IS-6 się bardzo dobrze zarabia. 3880 doświadczenia to jest też bardzo fajnie, to jest mnożnik razy 2 i też oczywiście przy koncie premium. Jeżeli chodzi o statystyki tutaj naszych wszystkich graczy, no to widać Rogal na haju. <laughs> To może był dlatego, że na haju to tam nastrzelał sobie tyle. No w każdym razie bardzo dobra gra Rogal. Dzięki za wsparcie na końcu. Damage'u, zniszczeń o wiele więcej niż ja, no ale to AMX setka to jest jednak z tym swoim magazynkiem. To on do tego się tak naprawdę nadaje. 1176 niepomnożonego żadnego doświadczenia. No ja akurat w doświadczeniu jestem tutaj wyżej, niewiele więcej, ale troszkę wyżej. 1232 to jest całkiem, też bywało lepiej, ale całkiem fajnie. Natomiast tu jest ciekawie, ponieważ zauważcie, że natrzaskałem zniszczeń 3227, z czego 107, czyli pewnie ten Cromwell, który tam biedny pierwszy dostał strzała, co jechali na mnie, no to tylko ten był powyżej 300 metrów, wszystko to z bliska. Innymi słowy, to wszystko nie było zaspotowane. To się przyjmuje, że ci są zaspotowani przez kogoś innego, a ci są niezaspotowani, czyli z bliska, więc więcej punktów za to dostaje się, no i więcej co za tym idzie i kasy, i punktów doświadczenia. Natomiast zobaczcie tutaj <laughs> potencjalnych zniszczeń, czy tam potencjalnych tutaj tego damage'u, już prawie 5000 oberwałem na swoje konto. To jest właśnie ten magiczny pancerz IS-6, o którym wcześniej na samym początku mówiłem.
No i co? I tak naprawdę zadowolony jestem, że ani jednego pocisku premium nie użyłem tutaj, żadnych tych goldów nie ładowałem, tylko wszystko fajnie. Mam nadzieję, że bitwa wam się podobała. Jeżeli tak, to dajcie okejkę, jeżeli nie, no to nie dajcie okejki, albo dajcie w dół, cokolwiek. Jeżeli coś macie mi do powiedzenia, coś przekazać, no to śmiało w komentarzach dajcie, nie ma tego najmniejszego problemu. Wszystkie czytam, będę się starał odpowiedzieć. A jeżeli chcecie wiedzieć, kiedy następny odcinek, no to zapraszam do subskrypcji, to zawsze pomaga. Tyle, także pozdrawiam was serdecznie, do zobaczyska, trzymajcie się, cześć!